Campark V30 to najlepsza kamera z realnym 4K w cenie do 100 dolarów. I to jest opinia wielu recenzentów z całego świata. Czy kamera, która jest obecna na rynku od 2020 roku, to rzeczywiście taki świetny sprzęt? Zapraszam do oglądania. Tak pochlebne recenzje Campark V30 nakazują mi bardziej surowo spojrzeć na jakość oraz funkcjonalność recenzowanej kamery. Oczywiście mając na uwadze, że jest to jednak sprzęt budżetowy, którego cena nie przekracza 100 dolarów. No to biorę się do roboty. Kamerka zapakowana jest w standardowe kartonowe opakowanie z plastikową górną częścią, wzorowane na opakowaniu kamer GoPro. Rozpakujmy je. Oprócz kamerki umieszczonej w obudowie wodoodpornej otrzymujemy standardowy zestaw akcesoriów, ale co warto zauważyć, z ładowarką i dodatkową baterią. Sama kamera to standardowe klasyczne kształty oraz układ przycisków. Coś dużo tych standardów. Czy jest coś nietypowego w kształcie tej kamery? Chyba tylko zaokrąglone krawędzie, które optycznie pomniejszają kamerę, dodając jej lekkości i taki kształt może się podobać. Plastik, z którego wykonany jest Campark V30, jest bardzo dobrej jakości. Choć jego powierzchnia nie jest pokryta gumowaną powłoką, to pewnie trzyma się go w dłoni. Spasowanie elementów jest idealne. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, to kamera zasługuje na uznanie. Klasyczny, prosty kształt i świetna jakość to bardzo pozytywne cechy. Na przedniej ściance mamy obiektyw oraz przycisk włączenia kamery. Na górnej przycisk Start-Stop oraz mikrofon. Tylną ściankę zajmuje dotykowy ekran IPS o sporej rozdzielczości oraz dużymi kątami widzenia. A teraz czas na kolejną pozytywną cechę, a mianowicie pozostawienie przycisków nawigacyjnych. Dzięki temu obsługa i poruszanie się po menu jest łatwe i komfortowe, gdy kamera umieszczona jest w obudowie wodoodpornej. Przyciski nawigacyjne mamy po jednej stronie kamery, a po drugiej gniazda USB, HDMI oraz karty pamięci. Na spodzie, jak w większości kamer sportowych, miejsce na baterię zamykane klapką oraz, co jest kolejnym pozytywem, gniazdo statywowe 1/4 cala. Baterie mają pojemność 1300 mAh. Menu kamery Campark V30 jest proste i przejrzyste, podzielone na część wyboru trybów pracy oraz część wyboru trybów ustawień. Obsługa menu przy pomocy ekranu przebiega wygodnie i komfortowo, bez przycinek. To kolejny pozytyw. Jakość wykonania, budowa, komfort obsługi zasługują na najwyższe noty. Jak w takim razie zaprezentują się możliwości kamery oraz jakość filmów i zdjęć?
Kamera rejestruje obraz w natywnym 4K, a dokładnie w rozdzielczości Ultra HD 3840 na 2160 pikseli i maksymalnie w 30 klatkach na sekundę. Jest to możliwe dzięki zastosowanemu procesorowi HiSilicon 3559 V200 oraz 13-megapikselowej matrycy Sony IMX 458. Nagrania są szczegółowe, ostre i bez zakłóceń. Kamera ma dosyć spore możliwości wyboru rozdzielczości wideo. 4K 30 klatek, 2.7K 30 klatek, 2K 60 klatek, 2K 30 klatek, Full HD 90 klatek, Full HD 60, Full HD 30, HD 120, HD 60 i HD 30 klatek na sekundę. Teraz bliżej przyjrzyjmy się działaniu stabilizacji. Jak widzimy, stabilizacja działa, a jej działanie jest na bardzo wysokim poziomie, więc utrudnijmy jej pracę. W takim razie sprawdźmy działanie stabilizacji w połączeniu z filmem poklatkowym i zobaczmy, jak będzie wyglądał nagrany hyperlapse. Muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem, tym bardziej, że hyperlapsa robiłem po raz pierwszy, a efekt końcowy przerósł moje oczekiwania i już taki prosto z kamerki daje dużo frajdy. Działanie stabilizacji to bardzo mocna strona kamery Campark V30. Działa naprawdę wyśmienicie. Oczywiście pamiętajmy o budżetowej cenie kamery. No, GoPro to przecież nie jest. A jakie mam inne możliwości ustawień? Co oferuje Campark V30? Trochę tych ustawień jest. Możemy regulować balans bieli, kompensację ekspozycji, czułość ISO, tryb pomiaru, perspektywę obrazu, czyli kąty widzenia, WDR, tryb nurkowania oraz trochę innych. A także trzy ustawienia, które mnie bardzo ucieszyły. Pierwsze to możliwość ustawienia korekcji dystorsji. Bardzo lubię, jak jest możliwość nagrania bez efektu rybiego oka, ale szkoda, że po włączeniu korekcji dezaktywuje się stabilizacja. Drugie ustawienie to możliwość wyboru kodowania wideo H264 lub H265.
Trzecie ustawienie to możliwość aktywacji gniazda micro USB do podłączenia zewnętrznego mikrofonu. Rewelacyjna sprawa. Tylko dlaczego tego mikrofonu nie ma w standardowym zestawie? A skoro już o dźwięku, to sprawdźmy, jak ten dźwięk jest nagrywany.
Jesteśmy nad ruchliwą ulicą, także jest dosyć głośno od przejeżdżających samochodów. 1, 2, 3, 1, 2, 3, próba mikrofonu, mikrofon wewnętrzny kamery Campark V30. A teraz mamy inne warunki, jest dużo ciszej. Słychać w zasadzie tylko ptaki. Warunki w pomieszczeniu. Próba mikrofonu, kamera Campark V30.
Film w zwolnionym tempie nagramy w rozdzielczościach 1080p 90 klatek na sekundę lub 720p 120 klatek na sekundę. Campark V30 daje wiele możliwości ustawień zwykłych timelapsów. Interwał czasowy ustawimy co 0,2 sekundy, 0,3 sekundy, pół sekundy, sekundę, 2 sekundy, 5 sekund, 10, 30 lub 60 sekund. Kamera umożliwia także zmianę kąta widzenia od 170 stopni poprzez 140 stopni, dalej mamy 110 stopni i na koniec 70 stopni. Kamera oferuje nam też tryb, w którym razem z nagraniem filmu w rozdzielczości 4K wykonywane są też zdjęcia w odstępach co 3, 5, 10 lub 30 sekund. Oczywiście również w rozmiarze 4K. W trybie fotografii zdjęcia rejestrowane są w rozdzielczościach od 3 do nawet 20 megapikseli. Zdjęcia możemy wykonywać pojedynczo oraz seriami nawet do 10 na sekundę. Przejdźmy do podsumowania i odpowiedzi na pytanie, czy to rzeczywiście najlepsza kamera sportowa do 100 dolarów. Tej kamerze w zasadzie nic nie brakuje. Nagrywa w realnym 4K 30 klatek na sekundę i dobrze, że nie pokuszono się o dołożenie interpolowanych 60 klatek na sekundę. Jakość rejestrowanych filmów jest bardzo wysoka na każdej dostępnej rozdzielczości, a tych rozdzielczości rejestrowanych z wysokim bitrate'em jest całkiem spory wybór. Ostrość, kontrast czy balans bieli są trafnie dobierane i jedynie ogólna kolorystyka, z jaką nagrywa kamera, mi nie do końca odpowiada. Po prostu wolę inną. Sceny nocne nie są mocną stroną kamer sportowych i nie inaczej jest tutaj. Ale jeśli w nagraniach nocnych nie będziemy używali stabilizacji w kamerze, to jakość scen nocnych nas pozytywnie zaskoczy.
Do jakości wykonania oraz użytych materiałów nie można się przyczepić. Docenimy komfortową obsługę za pomocą bardzo dobrego ekranu dotykowego, jak również przycisków nawigacyjnych oraz poprzez dedykowaną aplikację, z którą połączymy się poprzez Wi-Fi. Jak dla mnie największą zaletą tej kamery to stabilizacja. Naprawdę świetna stabilizacja, która działa również w 4K. Nawet bardzo rozchwiane kadry są świetnie ustabilizowane, bez bardzo często występującego w innych kamerach pływania obrazu. Możliwość podpięcia zewnętrznego mikrofonu to zapewnienie dużo lepszego dźwięku. Ilość dostępnych ustawień kamery jest dobrana optymalnie. Czy Campark ma jakieś wady? Biorąc pod uwagę cenę, to co najwyżej jakieś małe niedogodności, o których wspominałem, i nie mają one większego wpływu na ogólną ocenę. Zatem mogę przychylić się do ocen innych recenzentów i stwierdzić, że kamera Campark V30 jest najlepszą kamerą sportową w cenie do 100 dolarów i na pewno zadowoli wielu użytkowników. A jak Wam się podoba ta kamera? Napiszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanał. Już wkrótce nowe testy i recenzje. Serdecznie zapraszam i do następnego razu.